Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Która forma jest poprawna? Już słuchajcie, kilka osób w komentarzach prosiło mnie, żebym wytłumaczył różnicę między it, this i that w tego typu zdaniach, w tego typu pytaniach. Która wersja jest poprawna? Chcę, żebyście się zastanowili przez chwilę, także proszę sobie na momencik filmik zapauzować. Która z tych trzech wersji uważacie, że jest ok, a może dwie, a może trzy? Także proszę sobie filmik zapauzować, zastanowić się. Za jakieś dziesięć piętnaście sekund filmik ruszy, no i spróbujemy sobie to zanalizować. I witam z powrotem po krótkiej przerwie, czyli które z tych trzech zdań, jeszcze raz je tutaj wypisałem, jest poprawne. Odpowiedź brzmi wszystkie trzy. Wszystkie trzy, ale to nie jest do koloru, do wyboru. Native speaker je użyje w innych sytuacjach. Sprawa, słuchajcie, tych trzech zaimków jest naprawdę skomplikowana, jest bardzo trudna nawet dla nauczycieli. Są sytuacje, że po prostu nie wiadomo, który wybrać, ponieważ czasami pasuje tylko jeden, czasami dwa, a czasami wszystkie trzy, tak jak w tym krótkim pytaniu. Tak jak powiedziałem, obiecałem wam, więc zrobię tą, tę lekcję. Coś czuję, że to będzie długa lekcja, bo sprawa jest naprawdę skomplikowana. Jak zacząłem już sobie układać te, te lekcje, ten materiał, to, to zrobiło się już kilka kartek. Ok, czyli uwaga. This określa jakąś czynność, która się dzieje teraz lub w przyszłości. Uwaga, to jest ważne. W przyszłości. Bo na ogół this to się może kojarzyć z teraźniejszością, ale tu będzie też przy-, przyszłość. That, czynność, która miała już miejsce. Ta czynność już była. Oczywiście nie zawsze, ale akurat w, ty, w, ty, w tych zdaniach będzie to potrzebne. Natomiast it, bo, bo w ogóle zaimek this i that są, to są zaimki wskazujące, czyli niemalże pokazujemy paluchem na coś. Innymi słowy, używając this i that, osoba, która nas słucha, wie, o co chodzi, bo my to po prostu jakby pokazujemy, czy palcem, czy głową, czy wzrokiem, czy kiwamy głową i tak dalej, ok? Natomiast mówiąc it, nic nie pokazujemy. Czyli jeżeli użyjemy it ni stąd, ni zowąd, to osoba, która nas słucha, w ogóle nie wie, o co chodzi. Ale co to jest to it, tak? Tutaj wie, bo my to po prostu pokazujemy. Innymi słowy, musiała być mowa wcześniej o czymś, musiała być, ok, mowa. Padł jakiś rzeczownik wcześniej, na przykład jakaś prośba, cokolwiek. I potem ktoś się odnosi do tej rzeczy, która już padła, do tego rzeczownika, określając go zaimkiem it.
Czyli tak, can you do this? Tak, czynność dziejąca się teraz lub w przyszłości. Pytam i wypijam całą szklankę wody naraz. Czyli co się dzieje? Podchodzę do kogoś na przykład i mówię tak, ty zrobisz tak? I w tym momencie biorę szklankę wody i piję, ok? Czyli can you do this? Czy zrobisz to? I to, co zrobię, czyli ta przechylona szklanka wody i cała wypita naraz, będzie w przyszłości, tak? Natomiast w tej sytuacji ja to najpierw zrobiłem, czyli biorę szklankę wody, wypiłem całą duszkiem na raz, ok, wypiłem, przechyliłem, no i pytam się, i co, cwaniaczku, zrobisz tak? Can you do that? Ok, czyli to that, czynność, która miała już miejsce i uwierzcie mi, że to naprawdę tak działa. Natomiast can you do it, tak jak powiedziałem, jeżeli ni stąd, ni zowąd nagle powiecie Anglikowi, czyli podchodzę do kogoś i się pytam, can you do it, to ta osoba w ogóle nie wie, co to jest it, tak? Po tych zaimkach mówiłem, że wie, bo w jakiś tam sposób je wskazujemy. Tutaj nie. Więc coś musiało paść wcześniej, musiało paść jakieś zdanie. Czyli przykładowo ja mówię, słuchaj, chciałbym, żebyś mi pomógł wymyć, wymyć okna, ok? Możesz to zrobić? Czyli co to? No to mycie okien. Czyli ta osoba wie, o co chodzi, tak? Najpierw mówię, słuchaj, jest sprawa, pasuje wymyć okna, możesz to zrobić? Tak więc do, ta osoba, która słucha, y, dokładnie wie w tym momencie, co to jest to it. No jest to mycie okien. No i tak oto mamy to samo pytanie w trzech różnych kontekstach. Dzięki.